Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zainstalować oraz skonfigurować swój własny serwer pocztowy. Jak sam się przekonasz, wcale nie jest to takie trudne. Jeżeli interesuje Cię tego typu tematyka, to koniecznie zobacz ten materiał. Zalogujmy się do naszego Linuxa. Ja korzystam z Debiana, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby wybrać Ubuntu. Ja osobiście jestem fanem Debiana. Instalację zaczynamy od pobrania krówki z GitHuba. Kiedy wszystko już się pobierze, skorzystajmy z gotowego skryptu konfiguracyjnego. W pierwszej kolejności podajemy adres, z którego będziemy korzystać, aby zalogować się do głównego panelu naszej krówki. W moim wypadku będzie to poczta.kazmierczaktomasz.pl, czyli subdomena poczta. Oczywiście możesz dać cokolwiek, mail, krówka, poczta i tak dalej. Czas podajemy Europa Warszawa. Następnie wybieramy rekomendowaną gałąź główną, czyli wpisujemy 1. Jest to również rekomendowana opcja, jeżeli chcemy używać serwera produkcyjnie. Poleci trochę gwiazdek oraz informacja, że nasz adres IP jest czysty. I zasadniczo tyle. Teraz wystarczy uruchomić nasz kontener. Za pierwszym razem trochę to wszystko trwa. Ok, nasza krówka powinna już działać. Nim jednak przejdziemy do konfiguracji naszej krówki, musimy dokonać kilku zmian w rekordach DNS naszej domeny, a dokładnie zmienić rekord MX. Tak w skrócie, rekord ten umożliwia powiązanie Twojej domeny z serwerem pocztowym. W moim wypadku mój MX wskazuje na mail.kazmierczaktomasz.pl, więc muszę zmienić rekord mail.kazmierczaktomasz.pl na adres IP mojego serwera pocztowego. Domyślnie ustawiony będziesz miał adres IP Twojego hostingu. Pamiętaj, w Twoim panelu może to wszystko trochę inaczej wyglądać. Ja używam hostingu, na którym jest cPanel i bardzo sobie to chwalę. Kolejną rzeczą, jak już jesteśmy w wpisach, musimy zmodyfikować rekord A dla naszej subdomeny, czyli poczta kazmierczaktomasz.pl. Tutaj podajemy po prostu adres naszego serwera pocztowego. Nim przejdziemy do już samej konfiguracji naszego serwera pocztowego, warto jeszcze sobie wygenerować darmowy certyfikat dla naszej subdomeny. Skorzystamy oczywiście tutaj z Certbota. Ja już taki certyfikat posiadam, więc nie będę go odnawiać, ale ty jeżeli nie masz, to jak najbardziej sobie go wygeneruj. Taka uwaga, teraz ten certyfikat wygenerowałem ręcznie, ale w przyszłości ten proces warto zautomatyzować, abyś co 3 miesiące nie musiał tego certyfikatu co chwilę generować i wklejać. Jak widzisz, mój certyfikat działa poprawnie, więc na pewno jest wszystko ok. Teraz zalogujemy się do naszego panelu, naszej krówki.
Przechodzimy do e-mail, konfiguracja i klikamy dodaj domenę. Teraz wpiszemy sobie domenę kazmierczaktomasz.pl. Opis damy taki sam. Klikamy dodaj. Dobra, nasza domena jak widać się dodała. Teraz przechodzimy do skrzynki, skrzynki i dodamy sobie skrzynkę. Ja dodam sobie skrzynkę kontakt@kazmierczaktomasz.pl i klikam dodaj. Dobra, zaloguję się na moją skrzynkę w celu sprawdzenia, czy aby na pewno wszystko działa prawidłowo. Ok, no to jesteśmy zalogowani. Napiszę sobie teraz wiadomość na tomek@netadminpro.pl w celu sprawdzenia, czy aby na pewno wszystko działa prawidłowo. Mail został wysłany, ale niestety nie dotarł. Ale nim Ci opowiem, dlaczego mail nie dotarł, to sprawdźmy jeszcze, czy maile docierają do nas. Wyślę maila do mnie z poczty tomek@netadminpro.pl na kontakt@kazmierczaktomasz.pl. Jak widać, serwer działa prawidłowo, maile dostajemy, ale tak jak wspominałem, nasze maile nigdzie nie dochodzą. Pokażę Ci dlaczego. Aby Twoja poczta działała prawidłowo, musisz zainteresować się trzema królami: DKIM-em, SPF-em i DMARC-iem. Bez poprawnej konfiguracji Twoja poczta nie ma szans, aby gdziekolwiek dotarła. W przypadku krówki konfiguracja DKIM jest bardzo prosta i sprowadza się do skopiowania gotowego klucza do naszej strefy DNS dla naszej domeny. W przypadku cPanelu wystarczy, że zrobimy wpis TXT i dokładnie wkleimy to, co mamy w naszej krówce. Dzięki temu zabiegowi nasze maile mają już większą szansę na dotarcie. Ale z doświadczenia wiem, że to nadal za mało. Są strony, na których możesz sprawdzić, jaki wynik mają Twoje maile. Jest to bardzo ważne, ponieważ jeżeli będziesz miał bardzo niski wynik, to inne serwery będą odrzucać Twoją pocztę. Ona nawet nie będzie wpadać do spamu. Po prostu nigdzie nie dojdzie. Przeprowadzenie testu jest bardzo proste. Wystarczy wysłać maila na wskazany adres pocztowy. W wersji darmowej takich testów możesz przeprowadzić za darmo tylko kilka.
Ale jest to wystarczająca ilość, aby sprawdzić, czy Twój serwer pocztowy działa prawidłowo. Czysta instalacja Krówki w moim przypadku dała mi wynik 4 na 10, czyli jest bardzo źle. Kiedy skonfigurowałem DKIM-a, wynik ten wzrósł do 6 na 10, czyli dalej jest troszkę mało. Następnie poprawiłem kilka innych rzeczy. Okazało się, że wynik wzrósł nieznacznie, a dokładnie 7 na 10. Jest to wynik, gdzie już poczta ma szansę się przebić, ale zachęcam gorąco, aby uzyskać wynik 10 na 10. I tak też się stało w moim przypadku. Udało mi się uzyskać wynik 10 na 10, czyli wszystko zostało poprawnie skonfigurowane. Nawet jeżeli nie będziesz wiedział, jakie wpisy należy zrobić w strefie DNS Twojej domeny, to te testy dokładnie Ci podpowiedzą, co należy zrobić, aby poprawić wynik. I przyznam szczerze, działa to bardzo dobrze. Nie jestem w stanie pokazać wszystkich możliwości, ponieważ ilość zmiennych, jaka wpływa na ostateczny wynik, jest praktycznie nieskończona. Różne panele, różne hostingi, czy też nawet serwery. No jest tego naprawdę sporo. Jeżeli okaże się, że masz jakiś problem, to pisz w komentarzu. Myślę, że razem rozwiążemy jakoś Twój problem. Mam nadzieję, że podobał Ci odcinek. Jeżeli masz jakieś pytania lub sugestie, śmiało pisz w komentarzu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!